Tak się powinno grać właśnie pistoletówki pierwsze rundy, guys. Hej, ja jestem Jules, kolejny wtorek, kolejne ocenienie klipów standardowo. Zwycięzca wygrywa dzisiaj PSF karta 3 dyszki, a jeżeli chcecie zgłosić swoje klipy, to zapraszam was na mojego Discorda, jest tam cały kanał przeznaczony do oceniania klipów. Ale zanim przejdę do oceny, to spotkajcie się ze mną w Warszawie na polskich finałach Red Bull Campus Clutch. Finały odbędą się już 22 października i zaczynają się od godziny 12:30. Wstęp jest darmowy i może tam wbić każdy od 16 roku życia. Więc wbijajcie, zbijmy pionę, zróbmy sobie razem zdjęcie i razem pokibicujmy. W opisie macie dokładny adres, gdzie jest to wydarzenie, więc do zobaczenia. Dobra, myślę, że już możemy zacząć. Pierwszy klip jest od Samicy. Zobaczymy, co ciekawego nam tutaj zresztą pokaże. No pięknie słyszymy klawiaturę, no piękny one tapik Uuu.
Nice race.
Uuu, okej, bardzo ładnie.
Nice race.
Nie no, jak to będzie ace? Nie ma ace'a, niestety, ale bardzo ładne one-tapy, to były bardzo ładne one-tapy.
Crazy.
Wiecie co? Lecimy od razu z dychą. Klip od Dormant Radiant, zobaczymy, co pokaże. Oj, tutaj stun od... To było od Enemy Bridge, dobra, już myślałem przez chwilę, że to twój Bridge tak zrobił, ale dobra, jest pierwszy frag na pistoletówce, sprawdzanie pozycji. Myślę, że bardzo dobra decyzja to była, trochę sobie przyciszymy, bo jest strasznie głośno. Okej, wchodzi tutaj, kolejny piękny strzał, sprawdzanie pozycji. Nie no, fajnie grasz tą Reyną. Fajnie grasz, sprawdzasz pozycję, myślisz, ten dismissik na początku był naprawdę bardzo fajny, żeby zobaczyć, ile osób przypuszowało. Tutaj, oj, tutaj, co ta Reyna zrobił? Jakiś awk w ogóle. W ogóle, czemu ty grasz Reyną i masz spike? No nie wiem, okej, rozumiem. Granie duelistą tak jest, trzeba robić za wszystkich, tak? No na spokojnie się tutaj wceluj. No Frenzy jest tam bronią, że gdzieś tam lepiej się sprayuje. Jak leżał Ghost na ziemi, to ja bym podniósł tego Ghosta na twoim miejscu. Nie wiem, czy leżał w sumie, więc nie jestem pewien. Ale no czwarty frag jest dobrze, że sobie podbijasz bardziej na blisko w tym momencie, no Ghosta bierzesz, no bo jednak, no jak mówię, z Frenzy, spraye, no to trzeba po prostu na blisko zagrać. Oj, widziałeś, to będzie ace'ik, czy to będzie ace'ik? No to musi być ace'ik. Dawaj, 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 dawaj! Dobra, jest ace'ik, spoko klip. Fajnie, jak mówię, fajnie naprawdę grasz tą Reyną, myślisz, starasz się jakoś kombinować, więc fajnie, oceniam na 9. Klip od Harry Young, to jest kolejna pistoletówka, Boże święty, wracamy do tego, że każde ocenianie klipów jest jakieś tematyczne i to przez przypadek. Dzisiaj większość klipów widzę, że jest po prostu, to są pistoletówki, nie no spoko, nie? 3K ładne, ładnie weszło, dawaj jakiegoś one-tapika, to jest problemami, ale udało się na szczęście zgarnąć tego czwartego fraga. Dawaj Ejsika, mordo, dawaj, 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 wierzę, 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 ale to musi być one tap. Jak będzie one tap, dostajesz dychę. Tyle, to ma być one tap i tyle. To jest moje wymaganie do dychy. Nie był to one tapik, no ale ładny ejsik, dam 9. Ząbek, moi drodzy, i kolejna runda pistoletowa. O co tu chodzi? Czy wy się jakoś zgadaliście? To jest aż niemożliwe, nie? Czuję się, jakby to był jakiś spisek, o którym ja nie wiem. Ale dobra, okej, pierwszy frag.
Don't peek, don't peek, don't peek.
U, tutaj right kick, ale siadło. Wziął sobie gościka, mądra decyzja w tym momencie. U, tu byłeś zarąbiście wcelowany, ale tego heala wziąłeś do łapy, nie? Patrzcie, to jest tak dobre wcelowanie się właśnie na osobę zeskakującą. Idealne, idealne, nie? Tylko unlucky akurat ten heal, nie? No szkoda. Unlucky timing, ale udało ci się zgarnąć fraga, ta trucizna Viper na szczęście słaba. Piękny peek akurat na reloadzie, no jest 4K ponownie. Ładne fragi, daje 9. Michalina UW, tym razem nie jest to runda pistoletowa, okej, leci bombocik, co tu się dzieje? Nie ma fraga z bombota, szkoda. Czy to będzie jaki... Masz ulta. Czy to będzie ace ulta? 3K z ulta, plus Sowa jeszcze zultował. Ej, ej, to jest zarąbiste zagranie. To jest zarąbiste zagranie, patrzcie. Ray zgarnęła tych tutaj, a Sowa zgarnął osoby rotujące. Patrzcie, to jest zajebiste. O, ultuje, Sowa wie, że tutaj są, oni muszą rotować. To jest tak dobre zagranie. No dobra, Sowa bardziej tak na ukos ultował, ale wiecie, o co chodzi, no bo widział gdzieś tam na radarze, gdzie oni są. Ale to jest tak dobre i patrzcie, Sowa teraz tutaj ultuje od razu na ostatniego pięknie. Zarąbiste combo, daje dychę. Klip od Krzychu. No możemy za Krzychu pokażę. O, jaką masz kostkę ładną, jaka ładna kostka, o mój Boże, o mój Boże, leci fleszyk. No, oj, niestety ten flash Gecko cię niestety ofleszował, szkoda, ale tutaj piękny pik, no ten spray może naprawdę tutaj zrobić robotę. No szkoda, że bardziej tego spray nie dociągnąłeś, patrz. Zostało ci 8 ammo, mogłeś się jeszcze wystrzelać, bo oni tam stali w tym smoku, a już poleciał reload z twojej strony. Taka moja mała uwaga co do tego. Spoko, zmiana pozycji, piękny frag. No i co, czwarty frag to już powinna być jakaś czysta formalność dla ciebie, tak mi się wydaje. No i jest to czysta formalność. Ładny klip ponownie, dam 9. Klip od Meble. Cypher i to na bindziku. No setupik, widzę, że fajny. Kamerka u góry, trapik tutaj pod longa. Idealne piknięcie pod trapik, tutaj ktoś z huki wychodzi, poleciał drugi frag. Uuu, ej, dobra, podoba mi się ta gra z Cypherem. No widać, że Cypherek jest tutaj wyuczony, jak stawiać, jak co robić. Czy ten ult był potrzebny? Wydaje mi się, że nie, aczkolwiek Ace'ik wleciał. Dam dychę temu klipowi. Fajny setupik, fajne fragi. Myślę, że zasługuje na 10. Klip od Błażeja. Co Błażej nam pokaże? Sprawdźmy to. No leci od razu frag na Breezie, na Phoenixie, na midzie. Okej. Taka trochę, jakbyś nie wiedział, co chcesz troszeczkę ze sobą zrobić w tym momencie. Takie mam odczucie, że nie masz do końca planu. Czasami też się gubię w grze, nie? Czasami też nie mam planu momentami i czuję się taki zagubiony jak dziecko we mgle. I czuję, że też trochę taki przez chwilę byłeś, ale tutaj pięknie łapiesz tą Viper. Leci ulcik. No ulcikiem możesz naprawdę wiele zadziałać. No piękny ten slajd był na tego Omena. Okej, Spike leży na midzie, widzę, że movemencik jest całkiem fajny na tej Neon, dobry stun, chociaż bardziej mógł na prawo wlecieć, ale fajnie sobie to sprawdziłeś, zabiłeś go, no i co, no i Ace'ik to już powinna być ponownie czysta formalność, tak mi się wydaje. No slajdzik, jedyny minus to slajdzik do przodu, nie powinno się slajdować do przodu, bo jesteście na linii wroga, lepiej się zaslajdować w bok, nie, bo jak slajdujecie się do przodu, to nie psujecie tego tej pozycji celownika przeciwnikowi. Okej, myślę, że dam 8, takie solidne 8, no. Tip od Ace'a, tytuł to jest zresztą mój pierwszy Ace w Valorancie, bardzo chętnie go zobaczę. Kurde, to jest zawsze tak fajne, jak przecież o mój pierwszy Ace tak daje, no ładnie strzelasz, bardzo ładnie strzelasz. Okej, dobry peek, to widzę, że to musi być swift play. Ładny peek również na tą Neo, no tak naprawdę wszystko wiesz, tutaj masz jeszcze zawsze daszyka. O, właśnie został użyty pięknie, pięknie również zdaszowane. Okej, problemy, małe problemy, ale to nie oznacza, że to nie jest do zrobienia. No piękny ace'ik, fajny ace'ik, kurczę. Podobało mi się, myślę, że dam 9. Tip od It's Frogi. Okej, Sunseci, kurde, lubię Sunseta. Okej, bardzo fajna ściana. Piękna ściana, Deadlock jeszcze zapadła tutaj na ulcie, no pięknie razem zagraliście z tą Deadlock. Deadlock sultowała tutaj od ściany, w ogóle nikt tam w przeciwnej drużynie się nie zorientował, że w ogóle ty używasz tę ścianę. Jakby totalnie nawet te znaki zapytania, o nie widzicie, ale gość tam napisał masę znaków zapytania na czacie. Totalnie oni są w niewiedzy, co się stało. Myślę, że to byłby ace, gdyby nie ten ult Deadlock, ale fajnie, że razem zagraliście. Bardzo fajna ściana, fajne piknięcie. No myślę, że dam 10. No, tip od Jezusa 12. Okej, co Jezus 12 pokaże? Prawie. Dobra, jest frag na szczęście. Myślałem, że już się... Myślałem, że to będą jakieś już większe kłopoty. Oj, okej, nie róbcie tak. Jakby przeciwnicy mają do tej pory informację, jest Jett, może słyszeli dwóch czy trzech stepy, no ale nie ma tego infa, że jest spike. W momencie, kiedy ty rzucasz spike'a, nie komuś do łapy, tylko tak na ziemię, to to słychać i od razu leci info. Spike in front of A na przykład, wiecie co, jak wyrzucacie sobie spike'a, wyrzućcie sobie do ręki, wtedy tego nie słychać. Taka rada, po prostu dajecie za dużo informacji przeciwnikom w tym momencie. Czy Enemy Omen ci zamknął drzwi? Chyba tak. Rozumiem, że plan był taki, żeby może zniszczyć te drzwi, ale nie wiem, jakoś Enemy Omen chyba zapomniał, dla jakiej drużyny gra. Takie odnoszę wrażenie. Okej, nice, jest czwarty frag, reloadzik, 6 ammo. No to co, no ejsik, no musisz zrobić tego ejsika, mordo, nie wierzę, że nie, wiesz, że jest ostatni, ostatni jest na szorcie. No taki daszek bardziej do przodu mógł polecieć, a nie w ścianę. Ale ejsik wszedł, dam 8. Tip od Globo. Okej, Brizik. Ostatnio na Brizie wygrywam. Ludzie, co siedzą na streamach, wiedzą, że ja ostatnio na Brizie zacząłem wygrywać. To jest niemożliwe wręcz. Okej, chociaż ja bym tu chwilę dłużej przeczekał. Ale i tak zarąbiście, i tak to wyszło genialnie. To wyszło i tak genialnie. Chwilę dłużej bym przeczekał na twoim miejscu, ale i tak naprawdę świetnie zagrałeś, mordo, dycha. Tip od Lorda Vadera, Marszale widzę, zobaczymy, czy co Lord Vader pokaże. No piękny headshot, teraz powinien rzucić jakimś takim nieśmiesznym żartem, że Darth Sidious cię dobrze nauczył, czy coś.
No już. Ta, C, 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 C.
Nieważne, ale uuu. Okej.
Dojeżdżałem już.
Jak to będą same strzały w głowę, masz dychę. Po prostu. Bardzo ładne strzały.
Czy ostatni frag będzie w głowę również?
101. Darmowy wejdzie.
Dawaj, dawaj Lord Vader.
Wandala sobie weź.
Ace Marshallem?
Dawaj, Ace Marshalla, no oczywiście, że to, no prawie w głowę, prawie w głowę, prawie w głowę.
Nie zwal tego ostatniego.
O mój Boże, o mój Boże, nie zwal tego. No i jest, no masz dychę, no.
So.
<laughs> Klip od Maka, co Mak tutaj? Okej, wszedł frag. Wiesz, gdzie jest kolejny spike, leży, overheal, myślę, że w takim momencie całkiem już dobre. Tutaj również kolejny overheal wleciał. Tutaj nikogo nie ma. Okej, oni są na midzie w ogóle. Trochę rozdzielili, trochę nie wiedzieli, jakby chcieli zagrać. Masz dwa flesze jeszcze tą Reyną. Fajnie byłoby gdzieś je wykorzystać na swoją korzyść na pewno. Ale ty się nie przejmujesz, ty nie potrzebujesz flesza. Ejsik wleciał nam 9. Okej, klip od Jestem Rodzynek. Co jestem Rodzynek? Okej. Znowu mamy Haven. Oj, tutaj problemy. Du, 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 du. Ej, czy to będzie Ace? 1 versus... Dawaj, dawaj, zrób Ace'a. Błagam, zrób Ace'a. Please. To ma być Ace. 1 versus 5, spektrum podniesiony z ziemi. Przecież to brzmi jak marzenie. I tak się właśnie powinno grać pistoletówki. Tak się powinno grać właśnie pistoletówki pierwsze rundy, guys. Piękne zagranie, daje dychę. Tip od Forsytha, słuchajcie. Forsythik z Immortalem zresztą. No piękny strzał. Dobre zajęcie. No tutaj już, no widać tą różnicę, nie? Wiecie, jak ktoś ma tego Immortala, że od razu próbujesz zająć inną pozycję. Ładny strzał, dismissik piękny. Wiesz, gdzie jest dwóch przeciwników. Zajmujesz zarąbistą pozycję i to jest właśnie co, na co chciałbym tutaj zwrócić uwagę. Ten użytkownik tutaj, tak, zajął pozycję tutaj bardziej na prawo, ze względu na to, że wiedział, że jeden jest na lewo, jeden na prawo i nie chciał po prostu wychylać na dwóch naraz, więc żeby się nie narażać na okna, zajął pozycję bardziej przy tej prawej stronie site'u, ze względu na to, że w tym momencie, jak będą pikować razem, to będzie mieć tylko Omena i po prostu nie zginie, będzie mieć większą szansę, żeby zgarnąć te fragi, więc naprawdę dobre pozycjonowanie się, to się szanuje. Overheal wleciał. Piękny koniec strzał i co to jest? Jeździk, no dyszka, no. No i słuchajcie, to tyle z dzisiejszych klipów. Sporo dzisiaj klipów dostało dychę. Tego klipa przed chwilą widzieliśmy, więc już nie będziemy go jeszcze raz oglądać. Drugi klip to Rodzynek i jego piękny po prostu Ejsik 1 versus 5 na pistoletówce. Kolejny Ejsik to Lord Vader z po prostu przepięknymi fragami z Marshalla, no po prostu się na to pięknie patrzyło.
No już. Ta, C, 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 C. Dojeżdżałem już.
Dalej mamy piękne zagranie na Breezie, schowanie się, szybkie 4K i potem dokończenie jako Ejsik. Dalej mamy It's Froggy i po prostu bardzo dobre użycie ściany, agresywne zagranie z Deadlock. No tutaj by wleciał Ejsik, myślę, i tak, nawet gdyby nie ten ult Deadlock. Dalej mamy meble z naprawdę fajnym setupem pod Cypherem, piękne strzały, piękne zagranie. Również Michalina UW, zagraliście świetnie z sobą, robiąc double ulta.
Trzy fragi twoje, dwa od Sowy. No i moi drodzy, samica z naprawdę pięknymi headami z Ghosta. I pytanie, kto powinien wygrać dzisiejsze ocenianie klipów? Wybór jest ciężki, dużo klipów dzisiaj dostało dychę, ale myślę, że mam jednego faworyta, takiego najbardziej i jest to, uwaga, w sumie mam paru faworytów, ale jeden klip mnie jakoś tak najbardziej urzekł i jest to, uwaga, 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 uwaga. Jest to, słuchajcie, rodzynek z naprawdę świetnym zagraniem. Wiecie, to jest początek gry, klasyk, a przepraszam! To nawet nie była runda pistoletowa, to było 0 do 1. To już w ogóle.